Wykonany jest z folii w biało-zielone paski. Zwiewna peleryna jest z worka na śmieci. Całą kreację ozdabia opaska na głowie oraz bransoletka. Strój można kupić w najlepszych ekologicznych sklepach jedynie za 9999 zł. Dziękuję za uwagę. Wykonała Dominika Koc.
Zapraszamy na scenę Zuzannę Nasiadkę.
Strój Zuzi to koktajlowa sukienka, która została wykonana z agrowłókniny. Dół sukienki ozdobiony jest dużymi różowymi kwiatami z krepiny, natomiast góra jest cała z falbanek. Na głowie jest przepiękny duży biały kapelusz z trzema kwiatami. Całość upiększa mała torebka i naszyjnik z białym kwiatkiem. Kreacja ta jest na różnego typu bale, imprezy oraz wesela. Strój ten możecie znaleźć na stronie www.modazgracją.pl.
Zapraszamy na scenę Julię Bachorek. Jest Julia Bachorek?
Nie ma.
Zapraszamy na scenę Katarzynę Olszewską. Przedstawiamy Wam sukienkę wzorowaną na stroju Ani z Zielonego Wzgórza. Gazety układają się w piękne, kolorowe falbany, tworząc delikatnie plisowaną spódnicę dopełniającą prosty gorset zrobiony z worka przyozdobionego bufiastymi rękawami. Głowę zdobi duży kapelusz wykonany z kartonu wraz z małymi, bielutkimi różyczkami i dwoma wstęgami na jego tyle. Równie białe paski zrobione z wacików znajdują się na granicy między spódnicą a górną częścią kreacji oraz na delikatnym dekolcie. Urodę kreacji podkreślają też delikatne baletki modelki oraz nieduża parasolka w jej ręce. Uroczymi dodatkami są bransoletka na jej Parasolka góry. Uroczymi dodatkami są białe kolczyki z wacików oraz przykuwająca wzrok bransoletka z gazet na nadgarstku dziewczyny. Kreacja nadaje się przede wszystkim na wiosenne bale, ale również na innego typu okazje. Dziękujemy za uwagę.
Zapraszamy na scenę Zuzannę Krasowską.
Nasza modelka jest ubrana w strój ogrodniczki. Jest to kreacja wiosenno-letnia. Głównym elementem są prześliczne ogrodniczki wykonane z papieru do pieczenia z małą kieszonką na wierzchu. Pięknie współgrają one z bluzką zrobioną z worka. Bardzo oryginalne i pomysłowe są okulary wykonane z kartonu oraz śliczna opaska na głowie z kwiatkami przygotowanymi z gazety, które dodają klasy i uroku. Nasza modelka nie ma zwykłych butów, ale bardzo wygodne klapeczki wykonane z kartonu oraz etykiety z butelki. W oczy rzucają się także dwa dodatki, łopatka oraz grabki, które stworzono z gazet i folii aluminiowej. Strój świetnie nadaje się do pracy w ogrodzie czy do miłego spędzania czasu wraz ze znajomymi. Bardzo dziękuję za uwagę. Miłego dnia.
Zapraszamy na scenę Michalinę Protaziuk. Zapraszamy na scenę Natalię Sienicką.
Strój na bal. Oto modelka w czarnej sukni ekologicznej z folii. Przyzdobiona jest żółtymi kokardami z fizeliny i białym paskiem z wywiązaną kokardą. Kapelusz również w kolorze żółtym, wykonany z krepiny i przyzdobiony czarnym paskiem z folii i żółtą kokardą z fizeliny. Torebka to bardzo ważny element damskiej kreacji. Wykonana jest z resztek ceraty kuchennej i motyla z filcu, który jest bardzo ważnym detalem. Buty zgodnie z modą powinny pasować do torebki, więc zostały zdobione również z ceraty i delikatnie zdobione lamówką z żółtej krepiny.
Zapraszamy na scenę Roxanę Kryńską.
Sukienka z kolekcji Wiosna-Lato 2019 zaprojektowana przez światowej sławy projektantkę Roxanę Kryńską, stworzona z myślą o wyjątkowych okazjach. Lekka, zwiewna, połyskująca w blasku słońca. Wzbogacona bufkami i falbanami, które nadają jej niezwykłego uroku. Wykonana z folii, dopełnienie sukienki stanowi cudowny diadem i piękna biżuteria termiczna. Każdy, kto ją założy, poczuje się jak księżniczka. To świetny strój na wyjątkowe okazje. Można wykorzystać ją również jako przebranie za królową śniegu.
Zapraszamy na scenę Amelię Araźną.
Witam, nazywam się Amelia Araźna, jestem z klasy drugiej B. Mój strój jest wykonany z worków na śmieci. Dziękuję.
Zapraszamy na scenę Oliwię Pieczyską.
Nazywam się Oliwia Pieczyska, jestem uczennicą klasy drugiej B. Mój strój wykonany jest z krepiny, ozdobiony różowymi kwiatami i zielonymi kokardami. Całość ozdabia ozdobiony parasol, biżuteria i wianek.
Zapraszamy na scenę Klaudię Czarnak.
Dzień dobry, jestem Klaudia.
Podejdź tu bliżej.
Mój strój jest zrobiony z czarnej folii, ozdobiony kwiatkami, a spódniczka jest zrobiona z kolorowych pazłotek od cukierków i papieru.
Zapraszamy na scenę Filipa Puchaczewskiego. Jest Filip Puchaczewski? Zapraszamy na scenę Maję Czapiuk.
Dzień dobry, ja jestem Maja Czapiuk. Chodzę do pierwszej A. Dziś zaprezentuję strój ekologiczny, który jest zrobiony z kartonu.
Zapraszamy na scenę Michała Głuchowskiego. Zapraszamy na scenę Aleksandrę Grabarz.
Dzień dobry, nazywam się Ola Grabarz, jestem z klasy pierwszej A. Chciałam zaprezentować mój strój, który jest zrobiony z papieru.
Zapraszamy na scenę Filipa Bartnikowskiego.
Czerwonych, wiele kolorków i jeden żółty, kilka zielonych. To jest taki strój wojskowy. Ma piston zrobiony. I ma flagę Polski jeszcze.
Zapraszamy na scenę Weronikę Bartnikowską.
Dzień dobry, jestem Weronika Bartnikowska. Mój strój jest zrobiony z bibuły żółto-pomarańczowej. Moja spódniczka jest zrobiona z worku na śmieci. I na przodzie ma czerwone zakrętki, a z tyłu ma kolorowe zakrętki od napojów. Moja torebka jest zrobiona z kartonu. Ma na przodzie i na tyle pomarańczowo-żółtą bibułę, a po bokach ma korki od napojów. Trzyma rączka od tasiemki.
Zapraszamy na scenę Julię Rostkowską. Zapraszamy na scenę Zuzannę Dąbrowską.
Całość stroju składa się z elementów takich jak
Nazywam się Zuzia, no i mam 5 lat.
W upalny dzień głowę ochroni duży papierowy kapelusz z kokardą, wykonaną z przeczytanych już gazet. Na strój składa się również zawsze modna na każdą okazję sukienka z falbankami. Wybierając się na spotkanie, nasz ubiór możemy wzbogacić czerwoną, kopertową torebką. Całość kreacji rozświetlona jest dodatkami, biżuterią wykonaną własnoręcznie, subtelne kolczyki, masywne korale oraz bransoletki.
Zapraszamy na scenę Bartosza Niemiejskiego.
Dzień dobry, nazywam się Bartosz Niemyjski.
Elegancka, zarazem modna marynarka została wykonana z niebieskiej, zielonej oraz białej bibuły folii. Nie jest to jednak zwykła marynarka, bowiem już sama w sobie posiada wszyty kołnierzyk oraz muszkę. Aby każdy facet był zadowolony, marynarka została zaprojektowana w głębokiej kieszeni, które wszystko pomieszczą. Całość stroju podkreśla wykonany z rolek pas oraz kolorowy guzik. Pogoda często jest zmienna, dlatego też zadbaliśmy o porządne nakrycie głowy, a mianowicie stożkową czapeczkę, która ochroni przed słońcem. Ten strój przeznaczony jest dla odważnych chłopców podążających za modą.
Zapraszamy na scenę Krystiana Kamonta.
Dzień dobry. Mój strój jest w workach zrobiony. Jadę 0B, mój strój jest, mam spodnie zrobione w workach, zegarek z szedla.
Krystiana strój jest wykonany z worków na śmieci, guziki są z nakrętek od napojów i dodatkowe kieszenie są z reklamówek, a zegarek jest wykonany z folii aluminiowej i nakrętek od napojów.
Zapraszamy na scenę Marię Tenderendę.
Modelka nazywa się Marysia Tenderenda z grupy 0C. Piękna sukienka, którą prezentuje, wykonana została ze sklepowych gazetek reklamowych. Całość uzupełnia opaska, wachlarz, bransoletki oraz torebka wykonana z użytych papierowych talerzyków jednorazowych. Strój wykonany został w całości z ekologicznych materiałów, które po zakończonym sezonie modowym zostaną przerobione na papier toaletowy.
Zapraszamy na scenę Artura Twarowskiego. Dziękujemy za uwagę.
Dobra, jeszcze raz teraz.
Prosimy o brawa dla wszystkich uczestników. I jeszcze zapraszam wszystkich uczestników na scenę. Chodźcie.